Cześć.
Dzień dobry.
Spotkanie po latach.
Po dwunastu.
<laughs> Liczyłeś?
Dzień dobry, cześć, witam.
Cześć.
Zapraszam, tu jest bardzo wąsko.
Dobry.
Wreszcie też się poznajemy, bo nie mieliśmy okazji.
Okej. Okay.
Tylko maile i telefon.
Trzymasz płytę.
Kasia.
Cześć, mam, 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 mam się. Czekaj, ja tutaj może
Zapraszam.
Tak,
Dobrze.
pozostawię.
serdecznie.
Kawa, herbata.
Nie, dziękuję, nic.
Ale na stole coś by do... cokolwiek.
To jest woda, no.
To wodę postaw. Poproszę, ja, ja wezmę. Zresztą może... Y, tu będzie operator siedział, więc jeżeli już to położę tutaj.
Myślisz sobie? Dobra.
No i będzie dobrze.
O Jezu, ludzie, ludzie. Oj, ludzie, ludzie.
Dobra, lecimy?
Bardzo dziękuję. Czuję się, słuchajcie, jak grób na Powązkach. <laughs> Naprawdę. Wieniec został złożony. Bardzo dziękuję.
Troje.
Asiunia, prze, przejmiesz?
Przejmiemy, właśnie chciałem powiedzieć, że przejmujemy.
O, bardzo dziękuję. Jezu, no, zwariowaliście. A panów skąd wzięliście?
No, teraz pozwól, że tylko pożegnam panów, żeby ich nie trzymać na klatce półnagich, dobrze?
Dobrze. Dobrze.
Panowie, zapraszam. Chodźcie. Panowie, chodźcie, możecie się już prze- ubrać, przebrać. Boję się, że jak moi sąsiedzi zobaczą ich na klatce, będą godzinę tam czekać, czy trzydzieści minut to...
Bardzo dziękuję panowie za poświęcenie, za wszystko.
Dobra, ubieracie się, bierzecie ciucha, my nagrywamy dalej, dobra? Super. W szafie macie tu, w, w tym.
<laughs> Dobre.
Sekundę, musimy dwie minutki przerwy.
A jak masz gościa faceta, to gołe baby przychodzą?
Nie. Nie.
No.
Nie. Rano była koncepcja, napisałem, nie, nie, jednak panowie musicie być ubrani, jednak e, boję się, że zbyt dużo na gości w programie jest ostatnio, więc ubrania. Na pewno, a może jednak się rozbierzemy, będzie większy.
Eee, tam. Ja uważam, że nie ma się czego bać w ogóle.